Dzień dobry, Jezu. O mój Jezu, słodki więźniu miłości, oto znów jestem przed Tobą. Pożegnałam Cię słowami do widzenia, a teraz powracam, mówiąc Ci dzień dobry. Odczuwałam silny niepokój, żeby ponownie spotkać się z Tobą w tym więzieniu miłości i ofiarować Ci moją tęsknotę, moje pełne czułości porywy serca, moje palące tchnienia, moje gorące pragnienia oraz całą siebie. Chcę przemienić całą siebie w Ciebie i pozostać w Tobie jako nieustanna pamiątka i dowód mojej nieustającej miłości ku Tobie. O moja umiłowana po wszelkie czasy sakramentalna miłości, czy wiesz, że kiedy przyszłam do Ciebie, aby oddać Ci całą siebie, przyszłam również, aby otrzymać od Ciebie całego Ciebie? Nie mogę istnieć bez życia, dlatego pragnę Twojego. Wszystko oddaje się temu, kto oddaje wszystko. Nieprawdaż, Jezu? Tak więc dzisiaj będę miłować Twoim biciem serca namiętnego kochanka. Będę oddychać Twoim ciężkim, poszukującym dusz oddechem. Będę pragnąć Twojej chwały i dobra dusz Twoim własnym, niezmierzonym pragnieniem. Wszystkie bicia serca stworzeń będą przepływać przez Twoje boskie bicie serca. Uchwycimy je wszystkie i zbawimy wszystkie. Nie damy umknąć żadnemu stworzeniu kosztem jakiejkolwiek ofiary, nawet gdybym miała znosić cały ten ból. Jeśli mnie odtrącisz, pogrążę się bardziej w Tobie. Będę coraz głośniej krzyczeć, by błagać wraz z Tobą o zbawienie Twoich dzieci i moich braci. O mój Jezu, moje życie i moje wszystko. Ileż to rzeczy mówi mi to Twoje dobrowolne uwięzienie, Twoim symbolem i wszystkim tym, czym jesteś, są dusze, a łańcuchy, które wiążą Cię tak silnie z nimi, to miłość.
Wydaje się, że słowa dusze i miłość wywołują Twój uśmiech, osłabiają Cię i zmuszają do poddania się wszystkiemu, a ja, rozważając dobrze ten ogrom Twojej miłości, będę zawsze przy Tobie i razem z Tobą, powtarzając duszę i miłość. Tak więc pragnę Cię dziś całego, zawsze ze mną na modlitwie, w pracy, w przyjemnościach i nieprzyjemnościach, podczas jedzenia, chodzenia i podczas snu, we wszystkim. Jestem pewna, że sama nie osiągnę niczego. Z Tobą zaś osiągnę wszystko. I wszystko, co razem uczynimy, złagodzi każdy Twój ból, osłodzi każdą Twoją gorycz, zadośćuczyni wszelkiej obrazie, odpłaci Ci za wszystko oraz wyprosi nieistotnie jak trudne i rozpaczliwe nawrócenie. Będziemy błagać każde serce o odrobinę miłości, abyś był bardziej zadowolony i szczęśliwy. Czyż nie jest to dobre? O Jezu? O mój drogi więźniu miłości, zwiąż mnie Twoimi łańcuchami i opieczętuj Twoją miłością. Och, ukaż mi swe piękne oblicze. O Jezu, jakże piękny jesteś. Twoje jasne włosy wiążą i uświęcają wszystkie moje myśli. Twoje czoło, które jest spokojne nawet pośród tylu zniewag, uspokaja mnie i sprawia, że odczuwam doskonały spokój nawet podczas najpotężniejszych burz. Podczas Twojej nieobecności, przy Twoich kaprysach, które kosztują mnie życie. Ach, Ty wiesz o tym, jednak nie dodam nic więcej. Mówi Ci o tym moje serce, które wie, jak przekazać Ci to lepiej ode mnie. O miłości, Twoje przepiękne, błękitne oczy, błyszczące boskim światłem, porywają mnie do nieba i sprawiają, że zapominam o ziemi. Lecz niestety moje pełne bólu wygnanie wciąż trwa.
Pospiesz się, pospiesz, o Jezu. Jesteś piękny, o Jezu. Zdaje mi się, że widzę Cię w tym tabernakulum miłości. Piękno i majestat Twojego oblicza podbijają moje serce i sprawiają, że żyję niebem. Twoje miłościwe usta w każdej chwili dają mi delikatne i gorące pocałunki. Twój łagodny głos wzywa mnie i zaprasza, bym kochała Cię w każdym momencie. Twoje kolana podtrzymują mnie. Twoje ramiona oplatają nierozerwalnymi więzami. Ja zaś wycisnę w dziesiątkach tysięcy moje gorące pocałunki na Twojej uroczej twarzy. Jezu, Jezu, niech nasze wole zespolą się w jedno, nasza miłość stanie się jedną, a nasze szczęście jednym tylko szczęściem. Nigdy nie zostawiaj mnie samej, gdyż jestem niczym, a nicość nie potrafi żyć bez tego, który jest wszystkim. Czy obiecasz mi to, o Jezu? Wydaje się, że mówisz tak, a teraz pobłogosław mnie, pobłogosław wszystkich, a ja w towarzystwie aniołów, świętych, ukochanej mamy i wszystkich istot mówię Ci: witaj, o Jezu, dzień dobry. Gdy tylko spisałam powyższe modlitwy, sformułowane pod wpływem Jezusa, przyszedł On w nocy i ukazał mi, że przechowywał w swoim sercu modlitwę Dobranoc Jezu i Dzień dobry Jezu. I powiedział do mnie: Córko moja, wyszły one dokładnie z mojego serca. Jeśli ktoś będzie je odmawiał z zamiarem bycia ze mną, jak to jest wyrażone w tych modlitwach, to ja będę go trzymał przy mnie i we mnie, aby mógł czynić to, co ja czynię. Ogrzeję ową duszę moją miłością i za każdym razem zwiększę także moją miłość do niej, dopuszczając ją do jedności życia Bożego i moich własnych pragnień zbawienia wszystkich dusz.